Witaj. W tym krótkim nagraniu pokażę Ci, jak przejść przez proces rejestracji do sklepu Mygreenway i jak złożyć swoje pierwsze zamówienie. Jeżeli dostałeś dostęp do rejestracji, czyli dostałeś link od osoby, która Ciebie zaprosiła, to masz przed sobą taki formularz i tutaj wypełniasz Kowalski, czyli nazwisko, imię. Tutaj się nic nie wpisuje, dlatego że to jest tylko dla obywateli Ukrainy i Rosji. Tutaj wpisujesz swoją datę urodzin, wybierasz kraj, Polska. Tutaj automatycznie Ci wskakuje numer, dokument tożsamości, czyli numer paszportu lub dowodu osobistego. Tutaj jest akurat, tutaj jest 10 cyfr, żeby się nie pomylić, teraz mamy 9, 10. Wybierasz sobie miejscowość, na przykład Kraków. Kod pocztowy, co jest ważne, wpisujemy kod pocztowy bez myślnika. Ulica, numer domu, ewentualnie też numer mieszkania. Telefon komórkowy musi być wpisany i zaczynać się od kodu plus 48 albo kodu Twojego kraju i koniecznie sprawdź, czy Twój numer telefonu został poprawnie wpisany, dlatego że od tego, czy prawidłowo wpisałeś numer telefonu, zależy, czy dostaniesz SMS z loginem i hasłem do sklepu. Także sprawdź kilka razy, nawet 5 razy sobie sprawdź, czy poprawnie wpisałeś numer telefonu. Mail kowalski@mail.com i tutaj już nic nie wpisujemy, zaznaczamy tylko, że się zgadzamy, żeby się zarejestrować i zgadzamy się z polityką przetwarzania danych osobowych. Tutaj chodzi o RODO i tak dalej, można sobie to wszystko przeczytać. Takie jest prawo teraz w Europie, więc to jest obowiązkowe. Rejestracja. Teraz sprawdzasz, czy wszystkie Twoje dane zostały poprawnie napisane. Jeżeli się pomyliłeś i chcesz coś poprawić, to możesz jeszcze wrócić i poprawić, ale w momencie, kiedy widzisz, że wszystko jest dobrze, klikasz rejestrację. Nie będę teraz tutaj klikać, bo to jest tylko pokaz dla Was, natomiast klikając rejestrację po raz kolejny, dostajesz SMS z loginem i hasłem i wtedy już logujesz się na stronie mygreenway.eu, logujesz się do sklepu, autoryzacja, wpisujesz swój login i hasło, które dostałeś w SMS-ie. Tutaj wybierzemy jakieś konto przykładowo, niech będzie tak.
Logujesz się i teraz Ci pokażę, w jaki sposób możesz złożyć zamówienie. Oczyszczę koszyk. Na początek możesz albo zamówić już gotowy zestaw produktów, na przykład zestaw startowy, który jest przygotowany, to jest taka propozycja od firmy topowych produktów. Natomiast, mój drogi, moja droga, możesz sobie sam złożyć taki zestaw, sam sobie możesz wybrać i tutaj jest taka stronka właśnie, która pomoże Ci na przykład wybrać produkty topowe, produkty, które dają natychmiastowy efekt, produkty, które warto przetestować, produkty, które pomogą Ci nagrać Twoje pierwsze materiały, Twoje pierwsze filmiki, które będą Ci przydatne w kolejnych, w Twojej pracy, tak? Filmiki, które będą Ci przydatne do promowania, do udostępniania innym osobom, do udostępniania na swoich profilach, fanpage'ach, YouTubach, Instagramach, Facebookach i do wysyłania do znajomych. Także tutaj jest taka propozycja dla Ciebie, co kupić na pierwszy zakup. Oczywiście tutaj pokazana jest możliwość aktywacji na 50 punktów, natomiast tak samo możesz kupić i na 100, i na 200, i na 300, i 500 punktów, dlatego że według planu marketingowego kupując więcej, dostajesz więcej korzyści, dostajesz prezenty i dostajesz zwrot pieniędzy od firmy. Więc jak składasz zamówienie? Albo klikasz sobie gotowy zestaw, albo jeżeli chcesz kupić któryś z tych zestawów, które proponujemy, po prostu wchodzisz w produkty, klikasz i możesz sobie wrzucić to do koszyka. I przykładowo wrzucimy sobie kilka produktów, na przykład wrzucimy sobie to i to i to, tak? I tutaj mamy już powyżej 100 punktów, więc tak samo możemy sobie dorzucić prezent. Prezent się wrzuca w ten sposób, tutaj jest taki znaczek prezentowy. Prezenty otrzymujemy od zakupu powyżej 100, 200, 300, 400, 500 punktów, w zależności od tego, na jaką ilość punktów kupujesz, w zależności od tego jest wielkość prezentu. Więc na przykład przykładowo sobie to wrzucę jako prezent i mam już ten prezent w koszyku od razu w tym samym zamówieniu. Klikam sobie na koszyk, dokonać zamówienia, sprawdzam, czy wszystko jest ok, klikam dalej, wpisuję sobie miasto, czyli Kraków, Dalej sprawdzam sobie, wysyłka od 50 punktów jest bezpłatna. Poprawiam sobie numer telefonu, żeby numer telefonu był zgodny z moim numerem w tym kraju, gdzie zamawiam przesyłkę, czyli jak zamawiam do Polski, no to polski numer telefonu, mail, kod pocztowy oczywiście, miasto jeszcze raz, Kraków, bez polskich znaków, ulica Zamkowa niech będzie i numer domu tutaj wpisujemy 4. Zwróć uwagę, że tutaj się nie wpisuje numer domu, tylko tutaj się wpisuje numer domu i tutaj się wpisuje numer mieszkania. Dalej, zapisać i kontynuować. Dalej sprawdzasz sobie jeszcze raz, czy wszystko jest ok i klikasz potwierdzić. I masz możliwość tutaj już opłacić swoje zamówienie, albo możesz opłacić ze swojego rachunku wewnętrznego, jeżeli masz jednostki wewnętrzne, zarobione pieniądze, albo możesz opłacić przez przelew i tutaj kliknąć i dostać fakturę do przelewu, albo możesz tutaj zapłacić kartą, zwykłą kartą, klikając na PayU, klikasz opłacić, przechodzisz do stronki, gdzie wpisujesz po prostu kartę, dane swojej karty i w ten sposób płacisz za zamówienie. Kiedy opłacisz to zamówienie, teraz nie będziemy tego robić, natomiast kiedy opłacisz swoje zamówienie, to możesz sprawdzić, czy wszystko przeszło dobrze i w moich zamówieniach, moje biuro, klikasz moje biuro, moje zamówienia i tutaj masz zamówienie. Jeżeli ono jest opłacone, to jest na żółto zrealizowane. Jeżeli jest na czerwono, to oznacza, że nie zostało opłacone. Jeżeli jest, tutaj wszystko jest pokazane w kolorach, tak? Anulowane, w dostawie, nowe, zrealizowane, przetworzone i tak dalej. Także w taki sposób możesz śledzić swoje zamówienia, możesz sobie kliknąć, kiedy będzie już dostawa, kliknąć na numer, przekieruje Ciebie do strony DPD i możesz śledzić swoją paczkę. Także w skrócie tak to wygląda. Spróbuj złożyć swoje pierwsze zamówienie. Koniecznie, jeżeli rejestrujesz nową osobę, podeślij jej ten filmik, żeby poprawnie przeszło przez proces rejestracji i żeby nie popełniła żadnych błędów, które potem trzeba będzie naprawiać. Także żeby to było przyjemne, żeby to był przyjemny proces, udostępnij jej ten filmik. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i wszystkiego dobrego.